W tym roku okrągła rocznica walk o Wał Pomorski, osiemdziesiąta rocznica. W związku z tym przygotowaliśmy widowisko historyczne Pomorze w ogniu. Chcieliśmy zaprezentować i jednostki walczące na Wale Pomorskim, i sprzęt, który walczył w tych rejonach. Nie jest to stricte związane z Wałczem, raczej odnosimy się do całego Pomorza Zachodniego.
Skupiliśmy się, żeby pokazać wysiłek żołnierza polskiego w końcowym etapie wojny na Pomorzu Zachodnim. dwunastego stycznia rusza operacja wiślańsko-odrzańska. Dochodzi do Wału Pomorskiego, Wał Pomorski zostaje przełamany, front staje i dopiero pierwszego marca rusza tak zwana operacja pomorska, która osiemnastego marca kończy się zdobyciem Kołobrzegu. I to był tak naprawdę największy wysiłek Wojska Polskiego w drugiej wojnie. W Mirosławcu była największa bitwa pancerna, najwięcej pojazdów pancernych Wojska Polskiego w jednej bitwie pod Mirosławcem. Jedyna przełamana linia umocniona to jest Wał Pomorski, gdzie samodzielnie Wojsko Polskie to przełamało.
Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj z dość dużą ilością sprzętu, tak, przyjechały nasze dwa pojazdy, czyli niemiecki transporter opancerzony S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden, przyjechało również działo pancerne S U pięćdziesiąt siedem oraz świeżo wyremontowana armata siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra, armata pułkowa wzór czterdzieści trzy, w pełni sprawna.